Wylotówka z Bydgoszczy na Poznań. Wystartowałem. Co przyniesie ten dzisiejszy dzień, to się dopiero okaże. Miejmy nadzieję, że bez jakichś negatywnych przygód. Według radarów i prognoz powinno mi się udać. Powinienem ominąć deszcz, ale no mam ograniczony czas, ponieważ w godzinach popołudniowych no będzie deszcz, będą burze, porwisty wiatr, także trasa skrócona. Niestety do Torunia nie pojadę, do Gniezna również. Będę musiał tu wrócić. Jadę prosto na Poznań, 130 km. W zasadzie cały czas drogą wojewódzką. Na szybko robiłem trasę, nie bawiłem się w jakieś szukanie alternatyw. Chociaż w zasadzie powiem Wam, puściłem sobie TVN przed wyjazdem w hostelu. No i tam to już było, że w ogóle tragedia. Że w Bydgoszczy pada teraz deszcz. Nie pada. Póki co i niech tak zostanie. No, ale ponoć mówili, że jest potężna chmura burzowa nad Bydgoszczą. Owszem, chmury nie są zbyt optymistyczne, ale jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że dojadę sprawnie do Poznania gdzieś na 14, 15, w zależności od przerw, jak to będzie szło, zobaczymy.
No.
Takie autostrady rowerowe to ja szanuję. Chociaż ruch nie jest duży na szczęście. Ale pobocze jest tak duże, że naprawdę. Myślę, że nikomu nie przeszkadzam. Ja teraz jadę krajową piątką i nią też Komoot mnie kierował z automatu. No ale stwierdziłem, że na krajówce będzie większy ruch, więc poprowadziłem trasę przez wojewódzkie. Ale tuż obok idzie S5, także może to nie być tak źle, ale i tak jadę swoim śladem. Zaraz odbijam na drogę wojewódzką w prawo i na Poznań.
Oj, ciężko się jedzie. Mam jakieś 30 km. Jestem już na tej drodze wojewódzkiej 248. Wiatr w twarz bardzo mocny. Momentami ciężko jest mi jechać 22 na godzinę, mimo że no, nie oszczędzam sił. Otwarta przestrzeń robi swoje. Jest zimno. Termometr pokazuje 15 stopni. No ale przy tym wietrze odczuwalna jest znacznie niższa. 45 kilometr. I tak się kulam teraz do Wągrowca. Jeszcze jakieś 20 km do niego. I tak to się tutaj jeździ. 68 kilometr. Wągrowiec. Skoczę sobie na małą pauzę. Jest Orlen i to dość spory. Z takim ciekawym logo, śmiesznym, no bo już raczej niespotykanym. No ale mniejsze. Już tu zjeżdżam w lewo na przejściu, idę coś, nie wiem czy zjeść, a na pewno coś wypić dobrego. Jeszcze jakieś 25 km do Poznania. Zjechałem z drogi wojewódzkiej numer 196 i powiem wam, bajka. No, nie ma słów, żeby to opisać. Asfalt no, wyłożony chyba wczoraj. Co jakiś czas ścieżki rowerowe, ale naprawdę fajne. Super, super się jechało. Rower no prawie że sam jechał. Naprawdę.
Teraz z tej drogi zjechałem jakąś alternatywną trasą, ale idzie ona tuż obok. Jest Poznań. Ciemne niebo, czarne chmury. Także walka z czasem i z pogodą. Bo mimo, że już jestem w Poznaniu, to jeszcze zostało mi jakieś 15 km. Także lecę, lecę dalej i oby bez deszczu do końca. Minuta później. Ochraniacze na buty ubrane. Za chwilę jeszcze kurteczka. Nie pada już tak mocno. No i jadę na Poznań. Jadę już do centrum na nocleg.
Poznań po prostu płynie. Jest tragedia. Naprawdę tragedia.